Siemanko, dzisiaj materiał na temat nowego eventu halloweenowego Haunted by Daylight, ale w sumie tak nie do końca nowego, jeżeli ktoś grał rok temu, ten event praktycznie się w ogóle nie zmienił, nie jest jakiś odświeżony jakoś bardziej, ani nic. Jeżeli ktoś oczekiwał właśnie jakichś nowych wybuchów czy coś, no trzeba poczekać kolejny rok. Ale co się zmieniło? No coś się zmieniło generalnie. Ogólnie w feelingu moim zdaniem ten event jest strasznie killer sided i już wyjaśniam dlaczego. Mamy oczywiście energię, którą zbieramy za na przykład kręcenie genów, wieszanie na hakach, powalanie surwów, stunowanie killera, wiadomo, no jakby tam w dwie strony takimi e, defaultowymi, są jeszcze właśnie pumpkiny i energia, która po prostu sobie leży na mapie, to sobie zbieramy. I ogólnie wydaje się, że killer zdobywa tej energii więcej, no bo wiadomo, powalamy, wieszamy, po prostu szybko bęc, bęc, no i mamy bardzo dużo energii. A Survivor z tych generatorów naprawdę bardzo wolno zdobywa energię. Nawet toolbox nie może przyspieszyć, co wydaje mi się, że było w poprzednim roku. Chyba chcieli po prostu zachęcić ludzi do używania toolboxów, żeby ludzie nie puszowali tych genów aż tak. No ale powiedzmy, okej, no jest czterech survivorów, więc są jakby, e, żeby pula energii była podobna po obu stronach. Powiedzmy, że okej. Ale z drugiej strony to właśnie pojedyncze osoby zniechęca, żeby faktycznie wchodzić do tego Voida, prawda? Które jednak ten Void mógł ich teraz spowalniać na genach. No ale właśnie mamy tego Voida. Ten Void jest teraz też trudniejszy do loopowania. Jako Survivor mogłeś rok temu, jeżeli miałeś jakiś dystans większy, wejść do Voida i tam się loopować, miałeś fajne loopy i to było jak najbardziej spoko. Teraz w Voidzie mamy duszki, które atakują Survivorów i jeżeli trafią Survivora, spowalniają ich na dwanaście procent, na kilka sekund, co powoduje, że w sumie automatycznie przegrywamy chase. Więc wchodzenie do Voida tylko po to, żeby się pochase'ować, jest głupotą. Raczej jeżeli to jest taka nasza ostatnia możliwość, to okej, można to zrobić, ale na ogół nie jest to dobry pomysł. No oczywiście do Voida też może wejść, żeby właśnie zdobyć tą studnię. Studnia już nie jest takim piedestale, tylko jest właśnie na pustym polu. I z niej możemy zdobyć ten kryształ jako survivor, a jako killer po prostu duszka. I daje to to samo co rok temu, czyli duszka możemy rzucić przed siebie, strzelić w survivora i go zranić, powalić, możemy potem go szybko dobić, bo nie mamy slowa. A survivorzy mogą żyć jako smoka, który jest lepszy niż defaultowy i faktycznie można z niego zrobić jakieś value. Ale mamy też właśnie dodatkowe możliwości. Jako killer mam teraz szybsze kopanie trzydzieści procent za jednego duszka i mamy teraz trzy staki zamiast dwóch. Natomiast osobiście nie lubię tego, że to automatycznie zżera przy kopaniu generatora albo palety. Wolałbym, że muszę wcisnąć klawisz, żeby użyć tego duszka, żeby móc jakby rozwalić szybciej paletę. To jest trochę irytujące osobiście dla mnie. Natomiast mówię, sam duszek jest bardzo mocny na killera, że możecie właśnie zrobić double tapa bez problemu. Jak macie, jesteście w Voidzie, surf jest w Voidzie, już nie jest w stanie wyjść z... jak masz duszki, bo możesz po prostu go szybko zranić duszkiem i potem szybko M jeden. A survivorzy mają automatyczne kręcenie gena, co było dość kontrowersyjne na początku, natomiast szczerze nie jest jakiś insane. Właśnie jak mówiłem na początku, tą energię bardzo mało zdobywamy, wymaga nas więcej energii, żeby użyć studni. Mamy jakieś siedemdziesiąt pięć procent chyba e, do użycia studni.
I ten kryształ robi dwadzieścia siedem procent generatora w ciągu trzydziestu sekund. I możemy faktycznie użyć tego, żeby na przykład zoptymalizować swój jakby czas na gena, że właśnie stawiamy kryształ, żeby sam się dokręcił gen i my idziemy na przykład dalej. Natomiast no, nie wejdziemy raczej wchodzić często do Voida po te kryształy, no bo nie zdobywamy tego Void Energy jakoś zbyt dużo. A kiedy ma właśnie tej energii cały czas i może te duszki cały czas nawalać. I to wszystko powoduje, że mam wrażenie, że jest taki strasznie easy mode dla killerów ten event i nie wiem, no osobiście niespecjalnie on osobiście jakby kręci ten event. Nie ma nic specjalnego. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Taka jest właśnie moja opinia na temat tego eventu. I co? A przejdźmy do meczy. Będzie na pewno jeden mecz z... W ogóle to jest też w sumie, można powiedzieć też w evencie. Bo wiele na przykład killerów w poprzednim miało coś takiego, że na przykład, nie wiem, Wraith może interaktować z... To też tego nie naprawili, to jest taka głupota, ale... Znaczy naprawili, możliwe, że to jest intended, że na przykład Wraith nie może w, tego, w Cloaku wejść do Voida, nie może używać studni, ale taka Krasue na przykład może w, w głowie na przykład strzelać duszkami bez problemu. <laughs> Można powiedzieć, że to jest pewnie niedopatrzenie, ale nie wiem. Czemu Wraith nie może w Cloaku używać Voida? That's weird. I jak można powiedzieć o różnych killerach, na przykład taki Xenomorph, na przykład duszków w ogóle nie może używać, ponieważ jak on jest na czterech łapach, to generalnie duszki się blokują o jego własny tego hitbox, więc nie może używać duszków kompletnie, aż chyba stanie w miejscu. No, dopracowany event, prawda? Nie wiem, mówię, czekam na coś nowego, mam nadzieję, że za rok będzie coś nowego, tak samo jak będzie właśnie nowa rocznica niby, to zaskoczą devsi. Mam osobiście nadzieję, że tak. A co jak będzie? Zobaczymy. Dobra, nie przedłużam wstępu, guys, zapraszam na Twitcha, link w opisie, to w ogóle mamy więcej D B D, evencik, coś sobie testujemy, różne rzeczy. Um, a co? Ja was zapraszam do materiału. Nie możesz brać rodów? A myślałeś, Wola, żeby wejść na tryb eventowy? Zamiast grać normali? Siema, Trypokość. Pozdro Fałka. Tu trzeba jakiś tryb grać? Pojebane, co nie? Oj. Przewidziałem się, że to jest przejście.
Ja gdzieś szwenda i się i nie odpisuje? To niosę mąż. Jest jakieś wejście do Voida. Nie wiem, jak punktu wydać. O, tam jest. A zacznijmy szybko ją do końca może. Kurde, trzymam się paletę. Hmm. Dobra. Podałem punkty voidowe? Już mam pół tego eventu. O, i dalej to działa, że barba działa tamtego haka, więc barba jest jakby na całą mapę. Okej. Oh man, nie trafiłem. To robić jakieś zygzaki.
Solution. Boom. Chodź podejść do Voida. To jest jakieś wejście. To jest nie ma, nie ma wejść. Nie, to wejście mogło być tam może więcej. Aha, to mi zjadło staka? Kopanie jest szybsze, to też staki. Aha, okej. To Dragon za szołka? Pojebane. I cyk, double tap. Każdego z nas tego. Ty byłeś z nim na zakupach? Widziałeś to? Pojebane. Mogę sobie odnowić, czy muszę zużyć? Mogę odnowić. Okej.
<laughs> Co za głupota. Kuźwa. Tymi duszkami nie tak jest takie łatwe. Na tej głowie. A, prawie. Brud mamy na niego? To tak, że są jakieś brudy. To chłop sam o tym pisze. A to, że oni łykają wszystko, co on pisze, to już co innego. Coś dopa za dwieście tysięcy? Nie ma za co, widzu. Piu. Snajper! Ja, Peter. Dobra, powiedziałem, że akurat Krasue na tym evencie to zyskała.
Pamiętam o killerach, ale w ogóle to jest chyba szybsze kopanie. Też na tym w sumie nie przeczytałem dokładnie, co robią te duszki jeszcze. Masz trzy jakby tego, charge. Wcześniej miałeś chyba jeden albo dwa? Chyba dwa. Tak mi się wydaje. pięćdziesiąt trzy tysiące. Ej, co ma inną animację? Czy ja nigdy po prostu nie kopałem bonów na nim? Nie kopałem bonów. To jest minus. Dobra, chodźmy po powerkę chyba, co? Postaram się wyjść tymi samymi drzwiami, żeby bez każdego typa, co będzie ściągał. A w ogóle gena nie dotknęli w sumie zupełnie nigdzie nie wybuchł, co nie? Siema. Gdzie biegniesz? Bum. <laughs> Fajny event. Daj zero gena. A w wodzie też nie siedzą. O. Tu się pod hak. Fajna wasza to boida. Okej, nie spodziewałem, że on tak pobiegnie.
Ty bez kitu, on ma inną animację kopania dyń? Nie, z czego to jest animacja? Nie wiesz, że oni zrobili specjalną animację kopania dyń. Zobaczcie to. Co to jest animacja, guys? Powiedzcie mi. Pewnie wiecie lepiej, bo graliście więcej tym Springtrapem. Nie wiesz, że oni zrobili specjalną animację kopania dyń. Od dwunastu na przykład przecież kopałem. I były inne. Masz kuźwa... TikTok attention span. Rozmawiam palety chyba. O, ma inną animację, rozmawiam palety. Może jakby... Tego. Rękojeścią walną, a nie tego. Nie nożem. Ale lupa. A, więc on to hitnie. O tak, zdejmowanie toporu. Powinien dzisiaj gen skręcić, czy nie? I mu hatch? Może hatch w sumie, no. O nie to. Pomyślałem o drzwiach i wszedłem do tunelu. <laughs> Nie wiem, w sumie... Springtrap może teraz przerypany w tym evencie. Jeżeli masz typa z stealthem, który ma toporki, to jeszcze możesz wcisnąć Q. Dzięki jeszcze można szybko rozwalić paletę. Nieźle. Tak nie wiem, ale to jest bardziej kill sided event póki co. Trzy duszki mieć. Jeżeli nie dadzą się jakiejś dobrej presji, to nie wiem, wydaje mi się, że naprawdę ciężko.
Oj, zrypałem. Wygram jak N P C totalny. Ale chill. O, widzicie? Ładowanie palety ma inne. Bo samym ostrzem bije w tego paletę. Nie, to potem będzie łapować, co nie, że killerem się nie da grać, co nie? Tego chyba zniszczę. Tak na to patrzę. Daj chwilę punkt dobre podania, powiedzmy. Które mają kryształy, które są smokami, albo automatyczne kręcenie gena. dwadzieścia pięć procent kręci. Taki smoke. osiem haków, zero killi, widzowie. No trochę inaczej to przebiegnie. I picked up. To jest ciężko będzie podblokować tego killera, co nie? Patrząc, że może zrobić double tapa. Okej. Nice. Dobra, kuźwa, rozwalam tą paletę. Oj, nie tak kliknąłem.
Coś coś robią z tego? Wtedy robi? Nie, słucham surwy. Jakie robi? Okej. Jakiś gra na evencie? Póki co okej. Nic specjalnego. Już niszczą wszystkie palety? Nie, czemu rysować wszystkie palety? Ja zastanawiam się, czy w sumie warto faktycznie jednak grać te eventówki na tym killerze. Zresztą tyle punktów. Nie wiem, czy w sumie tak się nie będzie dobrze stakować to na normalnym multiplayerze. A sobie nie da ci więcej punktów przez to. Bo chyba nic nie daje ci więcej, oprócz tego, że dostaje więcej punktów. Okej. Powiem sobie śladów. Bo jest pewnie. Ale z punktu panie środkowy procent speeda. Po prostu nie będę w stanie dogonić, żeby tak chase'ować. Możemy zagrać tak. A powiem dalej. Kurde, zdążę postawić buna. Gdyby nie bun, to byśmy widzieli jego aurę. A jest i ona.
Ta kupota. Ja taka speed. sto dziewięćdziesiąt tysięcy? What? To są sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Zrobię jakiś challenge pewnie.